To nie ma w ogóle sensu, słuchajcie. Cała estetyka, historia sztuki, krytyka artystyczna. To nie ma w ogóle sensu, słuchajcie. Cała estetyka, historia sztuki, krytyka artystyczna. Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz, witam na swoim kanale poświęconym sztuce. E, dzisiaj zajmiemy się chyba najgłupszym powiedzeniem, jakie istnieje, jeśli chodzi o sztukę. E, I szeroko pojętą sztukę, bo tutaj muzyka, literatura czy malarstwo, grafika albo rzeźba, to wszystko jedno. Otóż o gustach się nie dyskutuje. Jezus Maria, jakie to jest głupie powiedzenie. To nie ma w ogóle sensu, słuchajcie. Cała estetyka, historia sztuki, krytyka artystyczna i kształtowanie jakichkolwiek gustów polega na dyskusji na temat tego, czy komuś się coś podoba, dlaczego mu się podoba, dlaczego mu się nie podoba i no i tyle. I nawet cały rynek muzyczny, literacki, czy, e, czy właśnie rynek sztuk wizualnych oparty jest o tą dyskusję, o ten dialog. To jest po prostu pójście na łatwiznę pod tytułem nie wiem, ktoś ma emocje, nie wie dlaczego ma emocje do danej rzeczy i dlatego nie będziemy o tym dyskutować, bo to jest trudne. A może właśnie dlatego warto nad tym, nad tym chwilę posiedzieć i porozmawiać i się dowiedzieć, dlaczego to budzi emocje. Może jest ważne na przykład, albo yy, może jest okropne, nie wiem. Jezus Maria. To jest chyba najgłupsza rzecz na świecie, którą można powiedzieć, jeśli chodzi w ogóle o sztukę, że, yy, że to jest kwestia gustu, okej, ale że o gustach się nie dyskutuje, nieprawda.
Nieprawda, nieprawda, nieprawda.
Nieprawda. Właśnie o gustach się dyskutuje, właśnie ta dyskusja jest wartością samą w sobie i dlatego, że się o tym nie dyskutuje, to na przykład y, jeśli chodzi o y, aspekt wizualny, to potem tak jest, że otacza nas badziewie, że nawet jak patrzymy na coś ładnego, to czy estetycznego, czy pięknego, albo wartościowego, to nie wiemy, dlaczego nam się to podoba, albo dlaczego wzrok się nam na tym zatrzymuje, albo wybieramy coś, co ma głębię kałuży mniej więcej, że jest estetycznie e, takie, nie wiem, czyste, poprawne, dobre, a obok jest praca, która zwraca waszą uwagę, ale nie tego, kurde, ciekawe, ale tego bym sobie nie powiesił, no, w domu. No super, nie? W sensie, to potem są takie rzeczy właśnie, nie? Jakie... Konfrontujcie się z tym, co sądzicie o czyjejś pracy i dlaczego, i na przykład jakie jest przeciwne zdanie, może się nauczycie czegoś, albo może ta osoba czegoś się nauczy. To chyba są oczywiste rzeczy, no ale cóż. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że po prostu czegoś się nie robi, bo to jest takie. Nie wiem. Zbyt, zbyt nacechowane jakąś ideologią, zbyt mroczne, zbyt takie. No i co? Wszyscy będziemy sobie wieszać widoczki jelenia na rykowisku. No, a żeby nie było to kicz, to też jest sztuka, nie? Można się pobawić trochę w to. I jakby takie przerysowane, kiczowate rzeczy też gromadzić, kolekcjonować. Nawet są artyści, co tworzą w takiej manierze. No właśnie. I może warto dyskutować, może warto wiedzieć, dlaczego wam się coś podoba, a nie tak płynąć z prądem, jak wtedy, kiedy, nie wiem, byliście w gimnazjum albo w liceum i wszyscy nosili, e, nosili się jako metale, to byliście metalami, nosili się jako skejci, to byliście skejtami. No, przecież litości, no moda modą, e, jakby ten bąbelek, w którym siedzicie bąbelkiem, ale fajnie by było się dowiedzieć, tak czysto może psychologicznie też, co i dlaczego wam się podoba. I jeśli się Wam podoba i są twórcy, którzy tworzą rzeczy, które Wam się podobają, to jasna cholera, kupcie jakiś obraz tego gościa albo jakąś grafikę. Ja nie mówię, kurde, to nie musi być moja rzecz, nie? Ale warto wspierać. Jak to jest, że ludzie na przykład rozumieją, jak się zbiera coś na Patreonie, żeby powstawały treści, tak jak tutaj na przykład ta na, na YouTubie, nie? A nie rozumieją, że warto kupować dzieła sztuki, które Wam się zwyczajnie podobają. To jest najlepsza możliwa motywacja do zakupu. A coś takiego, a bo moi sąsiedzi sobie pomyślą, albo bo ja tego nie zawieszę, bo co sobie tam ktoś tam pomyśli. Kogo to obchodzi, kto tam co sobie pomyśli? Może nawet lepiej, będziecie mieli jakiś ambitniejszy temat do rozmowy. No nic, mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że, e, że Wam w czymś to pomoże. No i cóż, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. I do zobaczenia następnym razem.